Czy lubicie chodzić do dentysty?
No нахер.
Ja wiem, wiadomka, są osoby, które do dentysty chodzą w ten sposób. Są też tacy, którzy robią dobrą minę do złej gry. Ja generalnie jak mam iść do dentysty, to najchętniej zrobiłabym to. I to. Z racji, że wizyta u dentysty nie do końca kojarzy mi się z czymś miłym, to właśnie po to nam irygator. Hejka, hejka, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Marta i jesteście na kanale Enjoyment, a dzisiaj czeka nas test. Test dwóch produktów, czyli szczoteczki sonicznej i irygatora. Jeżeli myślicie, że to będzie normalny test, to się grubo zdziwicie. A producentem tych dwóch produktów jest firma Haxe. Zapraszam do oglądania. Chlapie.
To trzeba pod prysznicem, no.
No dobrze, że to jest wodolej.
Albo nad morzem.
<laughs> No, no tak, przenieśmy się nad morze. Na samym początku ja i moich dwóch przyjaciół zapraszamy do zostawienia kciuka w górę i subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robicie, żeby być na bieżąco z naszymi materiałami. A teraz przejdźmy do tego, co to właściwie jest szczoteczka soniczna i irygator. Szybkie przeprowadzenie, co my tutaj mamy w tej szczoteczce. Jest to szczoteczka soniczna, wodoodporna, posiadająca pięć trybów pracy, które mamy wypisane tutaj. Od wybielania, przez czyszczenie, po masaż. Także wszystko, czego by wasze zęby zapragnęły. Wasze zęby aż będą piszczeć ze szczęścia. Jest ładowana przez U S B. Fajnie, wygodnie. Mamy tutaj odmierzenie czasowe, które szczoteczka sama sobie generuje. Jest to dwie minuty, które uczyli nas w podstawówce, że mamy myć te zęby przez dwie minuty. Co jeszcze fajne, dzieli nam jamę ustną na cztery części. Czyli po trzydziestu sekundach ona informuje nas, że trzeba zmienić lokalizację, gdyby wam się przysnęło, no nie? Podczas funkcji masaż na przykład. Szczoteczka zapamiętuje nasz ulubiony tryb pracy. Uhu! I szczoteczka przy kolejnym użyciu będzie pamiętała wasze preferencje, jeżeli chodzi o doczyszczanie waszych ząbków. W zestawie mamy dwie końcówki, więc dla tych bardziej oszczędnych od razu mamy dla partnera. Więc zawsze możecie komuś podarować końcówkę od szczoteczki. Po co od razu całą szufladę? Szczoteczka mu wystarczy. Mega długo trzyma bateria, przez co na przykład jadąc nad morze, na wypad, gdziekolwiek, nie musimy brać całego zestawu z naszych kabli i tak dalej, tylko szczoteczka utrzyma sobie to wszystko i, i nie będziecie musieli jej w międzyczasie ładować. Ma aż czterdzieści tysięcy wibracji na minutę. Porównując, My mamy ręcznie parę wibracji na minutę, a taka szczoteczka elektryczna dziesięć i pół tysiąca, więc niesamowicie duża różnica. Chodzi o jakość czyszczenia tych naszych zębów, co jest bardzo, bardzo ważne. Nie samymi informacjami żyje człowiek. Przejdźmy do testu, bo to jest najważniejsze w tym odcinku, więc o, wszystkie trzy szczęki czekają. Każdy doskonale zna tą sytuację, gdy nabrałyście czekolady w usta i zęby macie urąbane. Więc do takiej sytuacji po prostu przetestujemy naszą szczoteczkę.
Nasze życie jest strasznie dziwne.
<laughs> Kto robi takie rzeczy, powiedz mi? Dobra, idę pod kran, bo ona sobie sama zębów nie wypłucze. Biedna. Pesto, żeby <laughs> ktoś sobie się nie wystraszył. Um, ale zrobimy tak, że nie będziemy czyścić tego, co jest, tylko wiadomo, że każdy z nas ma ślinę i przełyka. Nie myjemy takich zębów, tylko musimy je przepłukać i zostaje między aparatem właśnie coś takiego. Mamy tutaj taki specyfik, który barwi osad nazębny. Wszystkie bakterie i tak dalej. Ma to służyć temu, że wiemy, że już zęby są dobrze doczyszczone. Także kochanie, <laughs> zdrówko.
Ja się boję. To, to musimy iść to wypluć.
Chodźmy do łazienki.
A gdzie jest? Ale tam, tam jest szczoteczka.
Dobrze. Ty już odwlekasz to jak tylko możesz. Znaczy z drugiej strony potrzebujemy szczoteczki. <laughs>
<laughs> No, śliczną, tylko tak.
Co, ja pierwsza? Jestem ciekawa, co to będzie.
Do, do wieczora będziesz miał niebieskie usta. O, fuck.
To nie wiem.
No, ile masz osadu? Język jest cały w osadzie. I ząbki.
No to, to, to jest masakra.
No to zobaczymy, czy dobrze umyjesz zęby.
Mhm.
Masz tam ten czas, wiesz, trzydzieści i próbujemy. Zobaczymy, czy... <laughs>
Wilgotne mi usta.
Zobaczymy, czy dasz radę umyć w trzydzieści sekund.
Mhm.
Ale myśl tak w całość, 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 bo to partia jest, to jest wszystkie strony.
<laughs> Gila!
On, ona przerwie, jak się skończy to trzydzieści sekund.
Gila!
Więc na razie rób trzydzieści sekund. O, masz, masz, druga strona.
Cztery.
Cztery, no, no, no.
Góra, dół.
Mm. Przyjemne to jest.
Ale długo się myje zęby, no nie? Te dwie minuty strasznie długo trwają.
Mhm. Nic się nie mówią.
A czekaj, jeszcze daj sobie później to polerowanie, coś tam. No.
<laughs>
Ale to tak fajnie uczy cię myć zęby.
Mhm.
Że wiesz, że masz później umyte po takim czasie, no nie? Tych dwóch minut.
Zęby są takie turbo gładkie. Wiecie, po umyciu taką szczoteczką trochę inaczej to wygląda niż e, przy zwykłej szczoteczce, bo jednak tą zwykłą szczoteczką no nie jesteśmy w stanie tak do końca, tylko to jest trochę takie łapu-capu, kochanie, nie?
Mhm.
Łapu-capu fest, łapu-capu. W naszym przypadku, no nie, nie mówię, że wszyscy, ale u nas łapu-capu fest, kochanie, prawda, łapu-capu,
No jest, tak, no jest, tak, no jest.
Czas na podsumowanie szczoteczki sonicznej, z racji, że używaliśmy jej oboje, bo mąż dostał i szufladę, i szczoteczkę.
Zawsze zęby były doczyszczone, nigdy nie miałem czegoś takiego, zwłaszcza że to te trzydzieści sekund na każdą partię powoduje to, że musisz to zrobić dokładnie.
U mnie też.
No to jest, to jest tyle czasu, czasami ci się dłuży, bo myjesz te zęby i myjesz, kurde, te trzydzieści sekund już minęło godzinę temu, no nie? Nikt nie wygląda pięknie przy myciu zębów. No nie da się.
Bo ja zwykłą szczoteczką, teraz już pomogę powiedzieć, nigdy nie myłam dwóch minut. Po prostu omazałam z tej strony, z tej strony, z tej strony, z tej strony.
Mhm.
Okej, jak się spieniło wystarczająco, wypluć, wypłukać, gotowe.
Dokładnie. Ja, ja, robiłem, ja robiłem tak samo.
Nikt ze stoperem nie robi.
Używałem jej też pod prysznicem. Nie zepsuła się. Fajnie, że są dwie, te dwie końcówki, to jest, to jest spoko. Jedyne, co bym tutaj zmienił w tych dwóch końcówkach, to dałbym dwa różne kolory. My sobie będziemy musieli coś nakleić, żeby cały czas nie robić tą samą. Całować się jest super, wszystko jest super, ale jak macie umyć zęby tą samą szczoteczką, to...
Dodatkowo te tryby do wyboru. No nie jesteśmy w stanie powiedzieć, czy na przykład tryb wybielający wybiela zęby. Natomiast możemy powiedzieć, że te zęby są tak oczyszczone i pozbyte tego osadu nazębnego, że naprawdę wyglądają na bielsze, bo są po prostu czystsze niż zwykłą szczoteczką. Koniec podsumowania. Przejdźmy do drugiego testowanego w tym odcinku sprzętu, czyli irygatora, który jest y, uzupełnieniem naszej szczoteczki sonicznej i generalnie powinien znaleźć się w każdym domu. Dlaczego? Zaraz Wam powiem. Przenośny jest ten nasz irygator. Nie chciałam stacjonarnego, ponieważ stacjonarne są gabarytowo dość duże. Ten możemy po prostu ze sobą zabrać, co jest mega wygodne. Jest wodoodporny, możemy czyścić pod prysznicem. Dlaczego warto czyścić pod prysznicem? <laughs> To jest mocne, ty!
Nie wiem jak blisko.
Nie, ja też nie wiem.
Dziury nie zrobię.
Ale chlapie! Przez to, jak dużo chlapie.
Chlapie. To trzeba pod prysznicem, no.
No dobrze, że to jest wodolej.
Albo nad morzem.
Irygator ma cztery końcówki w sobie, czyli klasyczną, którą znamy wszyscy doskonale. Kolejna, która wygląda jak mała łopatka, czyli końcówka do czyszczenia języka. Nie wiem, czy czyścicie język, ale jak wam śmierdzi z paszczy, to właśnie przez język. Czyścimy język, ponieważ mamy tutaj końcówkę do czyszczenia języka, która ma zbierać wszystkie bakterie, przez co niwelujemy nieświeży oddech. A jeżeli nie wierzycie, że nieświeży oddech jest spowodowany w dużej mierze językiem, to idźcie komuś powąchać język.
Masz tak wyczyszczony język.
I ostatnia końcówka, czyli końcówka z taką małą szczoteczką, e, która idealnie doczyści wszystkie zakamarki. Jest lekki, jest poręczny, ma w sobie zbiornik, który się łatwo napełnia i ma pojemność stu pięćdziesięciu mililitrów. Irygator ma trzy tryby pracy, e, normalny, delikatny oraz tryb masażu. Na cholerę nam irygator. To ja zadam pytanie na pytanie. Czy lubicie chodzić do dentysty?
No нахер.
Ja wiem, wiadomka, są osoby, które do dentysty chodzą w ten sposób. Są też tacy, którzy robią dobrą minę do złej gry. Ja generalnie jak mam iść do dentysty, to najchętniej zrobiłabym to. I to. Z racji, że wizyta u dentysty nie do końca kojarzy mi się z czymś miłym, to właśnie po to nam irygator. Dzięki niemu możemy zminimalizować nasze wizyty u dentysty do absolutnego minimum, ponieważ on czyści wszystkie zęby, <laughs> wszystkie miejsca, do których szczoteczka gdzieś tam nie dojdzie. Teraz Krzyś przetestuje tylko i wyłącznie opcję irygatora. Nie będzie mył zwykłą szczoteczką soniczną. E, zabarwi sobie osad na niebiesko, po czym całość zębów wyczyści irygatorem. Także tum, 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 tum. Warto powiedzieć, że to jest taki hard test, ponieważ irygator sam w sobie jest uzupełnieniem szczoteczki i zastępuje nam jakby nitkowanie. Nazywa się to też nitkowaniem wodą.
Super, jak się umie tym robić, wiesz, że wkładasz to do ust, bo myśmy na początku robili tak, że myśmy się tego bali.
O nie!
I robiliśmy, robiliśmy tak.
Tak. No w ten sposób, bo zawsze wyglądaliśmy w ten sposób.
I chlapaliśmy wszystko.
Wszystko.
Nie ma wody. Ale jak się to włoży do ust, wiesz, i jeździsz tak bliziutko, to jest zajebiście, to jest całkowicie inaczej. Ja, bo ja cały czas myślałem, kurde, jak to tak chlapie, to tutaj wszystko będzie, no nie? Ale jak to wkładasz się do ust i sobie zamkniecie usta, tylko trzeba co jakiś czas wypluwać tej wody, bo się możecie utopić.
<laughs> Dobra, tak wyglądają zęby, nie, nie patrzę jeszcze do lustra.
Co warto powiedzieć na początku, podczas pierwszych użyć irygatora mogą Wam krwawić dziąsła. Tak też było w moim przypadku, ponieważ tam zalega trochę jedzenia, dziąsła nie są też przyzwyczajone i z czasem to krwawienie powinno ustąpić. Natomiast najlepiej wtedy też zmniejszyć poziom mocy do minimum. Generalnie ten irygator jest też irygatorem najpopularniejszym na Allegro, który ma masę pozytywnych opinii i jego średnia wygląda tak, właśnie tak, czyli prawie pięć na pięć. Mnie to przekonywuje. On czyści wszystkie miejsca, do których szczoteczka gdzieś tam nie dojdzie. Przestrzenie międzyzębowe, płytkę nazębną, wszystkie bakterie, które powodują nam próchnicę. Odkrycie życia! Irygator ma bardzo duże ciśnienie. Generalnie mówi się, że stacjonarne te ciśnienie mają wyższe, ale jeżeli y, jest jeszcze wyższe niż tego, to generalnie mam wrażenie, żeby mi chyba zęby wytargało z jamy ustnej, no nie? One by po prostu wstały i wyszły i powiedziały, że nie. Irygatory są niezastąpione przy aparatach ortodontycznych i też sprawdzimy, ponieważ tutaj w tych przestrzeniach za drucikami zbiera, zbiera się po prostu jedzenie. Jest je ciężej wyczyścić, trzeba się z tym niesamowicie bawić, męczyć i tak dalej. Natomiast irygator pozwala nam usunąć to w łatwy i przyjemny sposób. Masz sałatę, nie, na zębach, albo pietruszkę. A jak do tego mamy jeszcze irygator mobilny, no to już w ogóle czad totalny. Przechodzimy do testu irygatora. Mamy trochę sałaty za aparat. O szczegóły. Oprócz tego wybrudzimy pesto. Tu zazwyczaj na przykład mielimy to w środku, nie? Tu z tyłu i... I po... A, jaki ten aparat jest durny, popatrzcie. A, aparaty szkodzą zębom bardziej niż pomagają. Znaczy szkodzą palcom bardziej niż pomagają zębom. <laughs> Moja krew tu jest z pesto wymieszana. O! Straszne! Krwawie! Sałata?
Aha.
Nie ma sałaty! Może o, tutaj jeszcze wchodzi warga do tego wszystkiego, która zabezpiecza otoczenie przed wodą. Tym można samochód umyć. Czas na podsumowanie.
Irygatora.
Yes.
No.
Zacznę od tego, że irygator jest niezastąpiony w przypadkach osób, które mają aparat na zęby. Niczym tak nie doczyścicie, jak, jak właśnie irygatorem. Dla tych osób, które mają bardzo blisko zęby między sobą, jak na przykład ja, gdzie nitka dentystyczna to jest po prostu katorga i cały czas mam wrażenie, że plomby mi wypadną, jak będę tą nitką czyściła, więc kolejny plus. Jeżeli używamy go regularnie, to jesteśmy w stanie zniwelować kamień nazębny, wiecie, znaczy nie dopuścić do jego krystalizacji i tak dalej. Przerwy między zębami są jaśniejsze i zęby wydają się bielsze. Ale normalnie jak to wywala tą To wszystko z zębów, to aż czuć taki smród.
Wszystko powiedziałaś, wszystko. Ja sobie myślę, a to powiedziała to, to ja powiem to.
A, a, po powiedziała.
Dup. Powiedziała to, to ja powiem to. Dup. No i nie mam nic. Ja tylko bym wrócił do może tych nitek jeszcze powiem, bo ja nienawidzę robić nitką. Ja zawsze jak...
U nas się to nie sprawdza.
Ro- nie wiem, zawsze sobie w dziąsło tą nitką wjechałem albo coś takiego, natomiast tutaj y, on czyści te przerwy między zębami, dostaje się tam woda i wypłukuje, bo niejednokrotnie znalazłem coś z przedwczoraj. Jest spoko.
Można by było drugi obiad zrobić.
<laughs> Jest mega mocny. Na... On...
Gdyby ta woda leciała i leciała, wiedziałbyś kiedy skończyć?
O nie, nie wiedziałbym. Bo poza tym to, to jest... Y, on szybko tą wodę wypuszcza. On bardzo szybko...
Zależy też na jakiej końcówce, bo na każdej końcówce trochę inaczej to wygląda, no nie?
No. Na języku inaczej, no na tej językowej. Więc jeśli, nie wiem, macie nieprzyjemny zapach z ust, no nie, co nawet takiemu idealnemu jak mi się zdarza. <laughs> No Martusi też się zdarza.
Nigdy. Nigdy. Dajcie znać, czy używacie irygatora, a może pokazaliśmy wam coś nowego i tak jak my nie lubicie nitek dentystycznych i taki sprzęt byłby dla was ciekawszy, wygodniejszy. Może ta szczoteczka to też jest dobre rozwiązanie, jeżeli chcecie nauczyć na przykład swoje dziecko myć zębów poprawnie, albo wy sami, bo my sami dopiero w wieku takim nauczyliśmy się poprawnie myć zęby. Koniecznie napiszcie w komentarzu i dajcie znać. Wszystkie linki są w opisie. My się z wami żegnamy. Mam nadzieję, że test wam się podobał w naszym wydaniu. Zostawcie tam kciuka w górę. Do zobaczenia w kolejnym materiale.
Pa.
Pa!